Witam Was, kochani, serdecznie na moim kanale Joga Piękna na YouTubie i dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedzią na Wasze prośby. Czytając komentarze, zauważyłam, że powtarzają się te dotyczące problemów z sińcami pod oczami. Nie mylmy tego z workami pod oczami. Chodzi tutaj o takie sine zabarwienie tej okolicy. Pytacie mnie, co jest przyczyną i jak można sobie z tym radzić. Także mam nadzieję, że w tym nagraniu Wam na to pytanie wystarczająco odpowiem. Oczywiście z góry dziękuję za wszelkie komentarze, lajki, udostępnienia, które pomagają mi w rozwoju tego kanału, za co jestem Wam bardzo wdzięczna. Kochani, przede wszystkim chcę powiedzieć, że jeżeli takie sińce pojawiają się okazjonalnie z powodu stresu, niewyspania, przemęczenia, to jest to naturalna reakcja naszego organizmu i wiadomo, że kiedy wypoczniemy, ten problem zacznie po prostu nam znikać. Natomiast czym innym są takie permanentne zmiany towarzyszące nam przez długi okres czasu i one mogą być sygnałem do tego, że coś niepokojącego dzieje się z naszym organizmem. I w związku z tym warto jest przede wszystkim zrobić badania, udać się po pomoc do na przykład lekarza, który nam zleci serię badań, aby ustalić, czy nie jest to przyczyna zaburzenia pracy jakiegoś organu. A jakie to mogą być organy? Przede wszystkim mogą być to zaburzenia ze strony układu naczynio-sercowego, czyli naczynia związane, oczywiście tutaj mam na myśli krążenie, żyły, albo po prostu jakiś problem z wydolnością serca. Kolejny temat to mogą być zaburzenia pracy wątroby. Może być to wątroba na przykład przeciążona złą dietą, albo może będzie to problem jakiegoś takiego ogólnego, bym powiedziała, zatrucia toksynami, źle odprowadzanymi produktami metabolizmu. Także to może być na przykład taka kwestia. Potem mamy zaburzenia pracy nerek. Jeśli nerki są niewydolne, to tutaj szczególnie ta strefa będzie bardzo na to reagować, ponieważ między innymi na przykład medycyna chińska mówi, że ta okolica jest bardzo powiązana z nerkami. Co jeszcze? Tarczyca. Tutaj też może to świadczyć o zaburzeniu pracy tarczycy, czy też nawet o zapaleniu tarczycy, więc badania chociażby hormonalne mogą nam tutaj dać jakąś wskazówkę, czy nie trzeba się przyjrzeć temu tematowi głębiej. Zerknę sobie jeszcze tylko w notatkę, czy ja czegoś nie pominęłam. Wątroba, serce, śledziona, tak, nerki, to już o tym powiedziałam.
No i ogólnie też może być to kwestia złej diety. Jeżeli dieta będzie niewłaściwa, ciało będzie nam na to bardzo odpowiadać, a okolica oczu także będzie tutaj dawała te sygnały i oznaki, więc jeżeli w diecie brakuje warzyw, szczególnie warzyw zielonych, jeżeli brakuje nam nawodnienia, jeżeli dieta jest uboga w antyoksydanty, no to jak najbardziej tutaj możemy się spodziewać zmian. Także warto jest sobie wykonać badania, zobaczyć, czy nie ma jakiejś głębszej przyczyny. Jeżeli jest, to trzeba się zająć leczeniem, wspomaganiem organizmu. Ja jak najbardziej jestem tutaj za naturą, za ziołami, za właśnie zmianą stylu życia, diety, ale no czasem trzeba także sięgnąć po farmakologię, także to już tutaj zgodnie z zaleceniami lekarza i z własną decyzją warto podjąć tę pracę nad organizmem. A teraz, kochani, przejdę do takich domowych sposobów, niezależnie od tego, co jest przyczyną, jak zadbać o tę okolicę, jak wspomagać, żeby te sińce były coraz mniejsze. Zacznę od takich domowych sposobów, które być może większość z nas zna, ale troszeczkę je podam w innej formie, czyli na przykład okłady z ogórka. Świetne tutaj będą tak dosyć, bym powiedziała, drobno ukrojone plastry świeżego, zielonego ogórka, które sobie możemy położyć na oczywiście zawsze umytą, oczyszczoną skórę. Innym sposobem, który ja teraz będąc teraz, no już takie nie teraz, bo to będzie ładnych parę miesięcy temu, kiedy byłam na Kerali w Indiach i tam kończyłam kurs jakby no, dbania, pielęgnacji urody według Ajurwedy, to tam robiliśmy taką fajną rzecz, gdzie blendowaliśmy ogórka właśnie takiego świeżego i potem się wkładało to na gazę, odciskało ten sok. Tym sokiem, który powstał, można było sobie potem całą twarz po prostu wymazać, że tak powiem, i mieć z tego fajny tonik. A ten miąższ taki, który był bardziej odsączony i on już nie był taki mokry, taki spływający, kładło się właśnie na takich mniejszych gazach, cieniutkich, tylko po to, żeby ta siateczka trzymała ten miąższ, żeby nie spływał, i na takie 15 minut można się położyć. Podobnie, słuchajcie, może to jest mniej znany sposób, można wykorzystać miąższ z ziemniaka, świeżego też ziemniaka. Ziemniak ma bardzo dużo witaminy C, która ma takie właściwości rozjaśniające, przepięknie pielęgnuje okolice oka. Także jak najbardziej taki właśnie miąższ z świeżego ziemniaka, też zblendowany, też odciskamy delikatnie ten nadmiar soku i kładziemy sobie na takich gazach właśnie pod okiem. Kolejny temat też, no myślę, że znany tutaj akurat wszystkim. Ja pamiętam jeszcze z dzieciństwa, mama mi tak takie okłady robiła, to jest zielona herbata, ale również czarna herbata do tego będzie się nadawała. No i tutaj wystarczy mieć taką herbatę w ekspresowych torebkach, najlepiej, żeby to były torebki papierowe, a nie takie sztuczne. I też właśnie delikatnie po zaparzeniu odsączamy, żeby nam nie spływało, żeby nie było niekomfortowo i kładziemy sobie taką torebkę nawet na całe oko. I co jeszcze tutaj z takich prostych, fajnych sposobów, to będzie ziele świetlika. Oczywiście są takie dostępne preparaty, szczególnie w aptekach, żele ze świetlika, ale tutaj ja jestem też zwolenniczką, żeby po prostu sobie zaparzyć ziele świetlika i też albo nasączyć właśnie takim naparem, na przykład waciki do makijażu, albo też na gazie sobie położyć na przykład te zioła, które potem zaparzone wyciągamy i je odsączamy. Także to już kto jak woli i jak komu się chce tę metodę wykorzystać. Natomiast dla mnie bardzo ważna zawsze będzie tutaj praktyka związana z masażem i pokażę Wam kilka masaży, które zrobimy sobie oprócz dłoni masażerami. Mam ich tutaj łącznie 4, wyselekcjonowałam akurat na dzisiaj tak pod kątem sińców pod oczami. Czyli to jest wałek Freeze Wrinkles, ten metalowy, potem mamy wałek mineralny, ten akurat ja mam z białego kwarcu. Mamy kriogłaszę i pałeczkę do refleksoterapii z różowego kwarcu. Ale nim Wam pokażę, jak zrobić to za pomocą masażerów, to sobie zrobimy taki bardzo prosty masaż samą dłonią. I zaczynamy od tego, że wykorzystujemy na przykład jeden palec wskazujący, jak ktoś woli, mogą być to dwa palce, środkowy, serdeczny, to już jest dowolność. I zaczynamy od masażu punktów tutaj na zewnątrz, na granicy oczodołu, przy kącikach oka rozmasowujemy, zataczamy takie kółeczka. Robimy to delikatnie, robimy to z czułością, z takim wyczuciem. I to może trwać około minuty. Jak masz więcej czasu, to możesz poświęcić na każdy z punktów 2 minuty. I potem przechodzimy do środkowej strefy. Tak samo rozmasowujemy delikatnie. Ja lubię wtedy zamknąć oczy, przenieść uwagę do wewnątrz, zauważyć swoje ciało. Będzie to też taka troszeczkę praktyka zaciągnięta z mindfulness, gdzie przenosimy uwagę właśnie do wnętrza i potem przechodzimy w okolice już tutaj na wysokości wewnętrznego kącika oka. Tak samo rozmasowujemy i na koniec przejdziemy w okolice gruczołu łzowego.
Tutaj będziemy masować, będziemy też przy okazji dzięki masażowi konkretnie tego punktu relaksować napięcie całego mięśnia. Jeżeli wyczuwasz, że te gruczoły są takie jak takie kuleczki, takie kamyczki, takie bardzo twarde, to tym bardziej powinno się tę okolicę często masować, tak by one były miękkie, elastyczne. Jeżeli do tego towarzyszą Ci także worki pod oczami, opuchlizna także górnej powieki, to analogicznie tak samo możesz zrobić to po granicy łuku brwiowego, czyli tutaj na wysokości kącików oka, po środku i potem tutaj u nasady nosa, gdzie można powiedzieć się zaczynają brwi, tak samo można. I jeżeli chcesz zrobić ten masaż na całą okolicę oka, ponieważ towarzyszą Ci przy okazji sińców obrzęki, to zacznij od góry, czyli najpierw brew od wewnątrz, po środku na zewnątrz i potem pod okiem, idąc w kierunku wewnętrznego kącika. Możesz ten masaż, jeżeli masz więcej czasu, wykonać w 3 rundach, czyli przechodzisz trzykrotnie albo całą okolicę oka, albo tutaj te punkty. I to będzie taka podstawa, która będzie wpływała na to, że ta okolica zaczyna lepiej wyglądać. Wpływa to także na pracę nerek. Dodatkowo możemy jeszcze oklepywać bardzo delikatnie tę okolicę, poprawiając właśnie krążenie, przede wszystkim krwi, ale także tym sposobem będziemy zmniejszać opuchliznę. A teraz przejdziemy sobie do masażerów. Ja zacznę od najprostszego masażera, czyli to jest wałek do masażu mineralny. Tak jak wspomniałam, mój jest z białego kwarcu. Oczywiście wszystkie te akcesoria znajdziecie w sklepie jogapiekna.com. I tutaj robimy za pomocą mniejszej roleczki taki delikatny masaż. Idziemy sobie góra, dół. Wchodzimy dosyć blisko tutaj pod linię rzęs, ale tak jak wspomniałam, delikatnie. Możesz to zrobić na przykład już po nałożeniu maseczki, jako ostatni taki etap zakończenia, albo przed. Jeszcze na przykład najpierw masaż, to już też jak komuś po prostu ta kolejność pasuje. I robimy to delikatnie, nie jest to masaż na opuchliznę, na ten temat opowiadam w innych filmach. Także tutaj chodzi o poprawę krążenia, chodzi też o wpłynięcie na nerki, chodzi też o taki sam dotyk, żeby ta okolica właśnie tutaj się zarówno nam wygładzała, jak i poprawiało, tak jak już wcześniej mówiłam, krążenie. Można to też zrobić tym większym wałeczkiem, ale ja tutaj zdecydowanie wolę tę mniejszą część z tego względu, że jest ona bardziej taka pasująca pod ten drobny, mały fragment pod okiem. Potem mamy masażer Freeze Wrinkles, który możemy bardzo mocno schłodzić i wtedy wykorzystujemy dodatkowo jeszcze tutaj taką pozytywną stronę krioterapii i tak samo masujemy. Ale masujemy zarówno tym małym wałkiem, jak i tym z takimi wypustkami, dzięki czemu będziemy bardziej ujędrniać tę okolicę i wpływać na poprawę krążenia, co jest bardzo ważne, bo przy sińcach też bardzo często jest właśnie problem tutaj z ukrwieniem. Następnie, co jeszcze mamy do wyboru? Kriogłasza, joga piękna, przecudowne narzędzie, w ogóle uwielbiam. Ją możemy bardzo schłodzić. Ona nawet jak nie jest w lodówce, tak jak teraz moja nie była w lodówce, jest chłodna, no czego Wam nie pokażę, ale możecie mi uwierzyć. I samą tą guaszą możemy na przykład wykorzystywać tę krawędź i masujemy sobie tę okolicę na zewnątrz. Bardzo miło, bardzo sympatycznie. Możemy przyciągać te ruchy aż do skroni. Będziemy wtedy też przy okazji liftingować, będziemy właśnie rozmasowywać, będziemy poprzez zimno poprawiać krążenie krwi. Ale również możemy wykorzystać tę większą powierzchnię dokładnie tak samo, albo poprzykładać na chwilkę, żeby schłodzić i obudzić jakby tkanki tutaj do pracy. I na koniec pałeczka do refleksoterapii, którą możemy wykorzystać do tego masażu, który pokazywałam wcześniej samą dłonią, czyli rozmasowujemy te punkty właśnie masażerem w postaci pałeczki i tutaj możemy sobie pozwolić na precyzję. Też mamy efekt chłodzenia, bo minerały dosyć szybko jakby się schładzają. No i jeszcze, jeżeli ktoś wierzy w moc działania minerałów, to różowy kwarc będzie też wpływał właśnie na układ krążenia chociażby. Także mamy taki dodatkowy pozytyw. Natomiast jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć na temat samego działania minerałów, to możecie zajrzeć sobie do mnie na jogapiekna.com na bloga i tam na blogu jest taki wpis na temat akurat kształtu guasza i roli działania minerałów, więc tam jest sama ta część o tym, jak dany minerał działa. Można sobie poczytać. Zresztą przy każdym produkcie, który jest wykonany z minerału, w moim sklepie jest opis, więc jeżeli kogoś działanie minerałów dodatkowo interesuje, oprócz samego wyglądu, koloru, przy doborze właśnie masażerów, to tam przy każdym produkcie trzeba się wczytać, są te informacje, jak dany minerał działa. Kochani, reasumując, robimy przede wszystkim taki rekonesans zdrowia, sprawdzamy, czy któryś z organów tutaj nie zaczyna w jakiś sposób być w zaburzeniu. Robimy badania i wyciągamy wnioski, podejmujemy działania. Pamiętamy o tym, że zawsze dobry sen to jest dużo zdrowia dla nas i dla wyglądu także korzyści. Odpowiednie nawodnienie, dieta obfitująca właśnie w błonnik, w warzywa, w dużą też odpowiednią może ilość wody, nawodnienie organizmu jest niezwykle ważne.
No i też właśnie praca taka głębsza nad tym, w jaki sposób sobie radzimy z emocjami, bo co by nie było, to ja zawsze mówię, że od emocji się wszystko zaczyna i na emocjach się wszystko kończy, więc jeżeli mamy dużo takich trudnych, negatywnych emocji, nie potrafimy sobie z nimi radzić, to wprowadzamy ciało w stan takiego stałego zestresowania i to się odbija na naszym zdrowiu i wyglądzie, a też bardzo często na okolicy oczu. Ale właśnie wszelkie takie praktyki jak masaż będą odstresowywać ciało, więc to jest też jedna z form właśnie przyniesienia sobie ulgi zarówno fizycznej, jak i psychicznej. Bardzo Wam, kochani, dziękuję. Jeszcze raz Was proszę o komentarze, serduszka, sugestie, nawet co do tematów, o których byście chcieli posłuchać i zapraszam Was oczywiście do kolejnych nagrań. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.